Cześć, ja jestem Scooter, dzisiaj gramy w FIFA dwadzieścia trzy.
Siemano. Eee, dobra.
Cześć, jestem N B L, mam trzynaście lat.
Jak się pisze z dużej? R T?
Shift.
Caps lockiem, nie?
Nie, no masz tam, no. Ru... Nie.
Ruchacz.
Nie. A.
Ruchała. Dobra. Ja jestem za.
A możemy kobietę?
Nie. Raków, uuu lala. Więcej niż Legia?
Najlepszy klub.
Więcej niż Legia? Więcej niż Legia? Tak? Więcej niż Legia.
No to bierzemy Lecha, to bierzemy Lecha, bo ja chcę robić transfery.
Nie, dobra, bierzemy Pogoń. Yy, to i tak jest dużo.
Nie no, co ty mówisz? Co ty mówisz w ogóle, gościu, no?
Sorry, widzowie, astma. Na pewno nie legendarny. Lecimy klasa?
Nie.
Próbujemy.
Zawodowiec.
No co ty, co wy mówicie?
Długość połowy pięć.
To się nie uda.
Waluta euro, rozgrywki europejskie tak, okno transferowe. Tym razem włączmy. Nie wyszło to ostatnio.
No. No.
No chłopaki, no dobra, zawodowiec jest, nawet nie zauważyłem.
Propozycje to wyłączamy. Negocjacji luźno.
Surowy daj.
Dobra. Surowy, bogaty inwestor dziesięć?
A może być.
Nie, po co nam?
Niech będzie. Niech to dziesięć tylko.
Kar- dostaniemy kartę Wonera na start.
<laughs>
I lecimy! Polska Ekstraklasa. P K O.
A i szczerze, ja nawet kiedyś myślałem, żeby w Szczecinie mieszkać, jak się respiłem.
Jak się zrespiłeś?
No jak się respiłem, to miałem do wyboru miasta.
No.
Miałem swoje, swoje, gdzie teraz jestem, miałem Warszawę, miałem Łódź i Szczecin.
Szybko Milan.
Myślałem na Szczecina.
A warm welcome to you all.
Ale ładne nazwisko. Ciekawe, kto wymyślał.
I wchodzi nasz... Ej, twarzy mu nie zrobiliśmy. Walić.
Już wywalono. Wiesz, to dzisiaj bierze najwięcej.
Eee, najdrożej, no.
No, no najdrożej.
Tylko chciałem zobaczyć kluby. Dobra.
Zostaw te kluby. My potrzebujemy kasy.
Lecimy. Czekaj, bo ktoś się przywitał z nami. Uszanowanie, szefie, w imieniu całego zespołu Pogoń Szczecin witam pana w drużynie.
Będziesz zapierdalać na polu ryżu, zamknij pizdę.
No, dlatego bierz się do pracy.
Czemu robisz chłopakom dobrze, Scooter? Dobra, pierwszy mecz.
Dobra, mamy już pierwszy mecz. O.
Walić te wiadomości.
Ale mieliśmy ofertę wypożyczenia.
Trudno.
Za kogo? No ty kurwo.
Kowal.
Bramkarz dziewiętnaście lat.
O, to pewnie mamy już kogoś, wait.
Do wypuszczenia.
Szybko zobaczmy tylko.
Sprawdźmy nasz skład w ogóle.
Zespół. Eee, Stipica Kowal. No, to możemy go wypożyczyć.
No, młody jest, niech sobie idzie grać gdzie indziej.
Tylko dwa lata, to chyba już nas tu nie będzie.
No, też mam taką nadzieję.
Nara.
Bez negocjacji?
Eee, jebać. Moim zdaniem Polska to nie kraj. <laughs>
Hmm. Zgadzam się.
Rel, rel.
Odruchy wymiotne.
Rel.
Dobra, gramy z S M K N.
K N.
Cokolwiek to kurwa jest. Mam nadzieję, że któryś z was nie spierdolił tej koszulek i nie będziemy mieli identycznych.
Nie, przecież już nawet widzisz tam na odległość, że oni są biali.
O dobra, git.
A my jesteśmy czarni.
Ja jestem czerwony, o co ci chodzi?
Jestem niebieski.
E, pad mi nie działa. O, działa.
A mi zlagowało. Podaj! What are you doing, niebieski?
Podaj jeszcze do bramkarza.
A, czekaj, co?
Ja pier...
Którym się podaje górą przy takie pytania? R B czy L B?
Eee.
E, L, L, Y.
Co?
L, B, Y.
No, bo nie byłem pewny, czy R B, czy L B.
Broń! Nie, ręka!
Dobra, czekajcie, ja... Aha, nie, dobra, na szczęście stałem.
Nie, dobra, git. Wybijaj! Podbiegaj do tego! Biegnę z tyłu! Dołem!
Mm.
Wybiegam!
Ja się radę już tutaj.
Lecisz! No.
Aha, mi sklikłem jeszcze L B przy okazji.
Ja zamykamy go.
No i, i chuj. Dobrze, podawaj, podawaj, podawaj!
Podaj, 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 podaj.
Do ty, dobra, git!
Jest! Gol!
Pierwsza brama! Kogo? Anbela.
Moja.
Bela, ja asystuję.
Kogo? Kowalczyk?
Kowalczyk! Su.
Kowalczyk! Au! Może oddalę mikrofon, nie wiem.
Bich... Czemu mam Arabów? Bichmuches, co?
Alquist, to jest altruista.
Pokaż tę bramkę, jak ja to pięknie zrobiłem.
Jak to weszło? Jak,
No, bramka spałem na tym rogu, nie?
jak to weszło? Pomiędzy słupkiem a... Ale idiota. Podawaj.
Masz.
Dobrze. Podaj, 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 podaj! Nie tu. Fuck! Już chciałem z podcinki.
Tycznie.
Tycznie. Podaj, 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 podaj!
Dobra, masz, masz, masz. Bel, podaj.
Nie mogę. Nie mogę podać.
Po co mi się ręce zawsze jak nagrywam FIFA? Nie wiem dlaczego.
Podaję. Kończ, kończ, kończ.
No.
Nie! Za mocno!
To żeś zrobił.
Bo podbieg chciałem podcinkę zrobić!
Co?
Za mocno.
Nie, no to już mogłeś mi podać, byłem pusty po lewej.
Nie ma co na takich słabych ligach robić pocinek na takich piłkarzach.
Zestresowałem się. W sumie bez kitu. Mam to.
Teraz kadr zrobił.
Masz.
Leć tam, WONER, leć.
Ej, ale to jakiś ten kolega.
<laughs> Podaj.
Co, co?
Podaj, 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 podaj. Mm.
Boże.
Nie ten przycisk, sorry. Ła!
A, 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 a. Masz to. Masz to, masz to.
Masz to w Polsce?
Nie masz tego. Poda, poda.
Jezus, jakbyś... Jest druga bramka.
Jest! Kurna, pięknie! I cyk kółeczko. Jaka cieszynka? O, wspólna.
Możesz wybierać cieszynki, nie żeby coś skuty.
A ja se kółeczko zawsze robię.
Maka, maka, e, sami na mina sam galewa.
Żeby losowa była.
Pogoń dziś gola strzela.
Piękne to było. Pato, pato, pyk, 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 cyk.
Nie, ale bramk, ale bramkarz też idiota tego nie wybił.
Lecimy!
Wreszcie.
Dąbrowski!
Wreszcie gramy jakoś sensownie.
W końcu, Pogoń Szczecin, mówiłem, to będzie dobry klub.
Bez kitu. No to ja mówiłem.
Wysuwam! Cicho. <laughs>
<laughs>
Możesz podać jakoś? Dobra.
Dobra, mamy...
Dobra, roż, roż.
<laughs> mamy
A, nie! Ręka!
Serio?
Karny?
Ręka!
Ja jestem za, za dobry jestem na tę grę, nie?
Patrzmy.
Tak.
Aha.
Dobra, kto strzela?
Co ja?
Dobra.
WONER, pamiętaj o tym kółeczku.
Może w środek po prostu.
Dobrze.
Może po prostu w środek? Dobra, jest git.
Ło!
Jest! trzy zero!
Mamy! Każdy bramę strzelił!
Haha.
Au!
Dobra. Samoloty, a nie.
Pi Kowalczyk. Kowalczyk drugi gol. Robimy hat-tricka na Kowalczyku. A ten już załamany.
<laughs> Jaki załamany.
Czekaj, trzeba, trzeba dubbingować.
No, no trzy razy przepuścił, nie?
Trzeba dubbingować takich piłkarzy. A, rzucę się w prawo. O kurwa, nie, nie w tą stronę. Nie to prawo.
No tak, tylko ja jak są karne, to ja nie walę bomby, tylko właśnie ten, tak zawsze leciutko walę.
Ja z całej pizdy.
Szybciej!
Podam!
Zagraj tu do mnie.
Czekaj, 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 pusto mam.
No nice try.
Aj. Masz Grosicki. Grosik, Grosik, daj Grosika i podaj piłkę.
Biegaj, biegaj, biegaj w pole. Nie, nie tak.
Dobra, za łatwo.
Nie, no, znowu nabił na tego.
Ale on... Nie, serio ręka?
Tak.
Tak. Treja?
No, teraz my byli.
Kurde.
Ej, nie, bo ja nie potrafię, chłopaki.
Byli.
O nie. Wycelowujesz
No
Czekaj, stop!
gdzie?
ja...
O nie, o ja.
Przecież... Ej, ale nie, nie, ja klikłem na tego, jak był taki mały.
O ja. O chuj!
Może ci...
No, ale ci te kółko za bardzo zapierdziela i się ścina, to jest ten, to jest ten minus. Ja to mówiłem, w, jak, gra, jak graliśmy Wartą.
A, laguje.
Ała!
Ajajajajaj. Pierwsza połowa się zaraz kończy.
A, to jeszcze, a, to tak. Masz.
Dobra. Podaję.
Faul.
Faul.
No, kurna, co oni tak agresywnie grają dzisiaj?
Co ty kurwa go tak kurwa tniesz? Mam go. Idę górą.
Wciąż prowadzi piłkę, może tu stworzyć
Zatrzymaj się i wysuń. Kurwa, myślałem, że do mnie.
To nie koniec akcji.
Aj.
Groźny atak, ale jeszcze lepsza interwencja. Przytomne zachowanie w obronie.
Dobrze.
Biegnij, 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 biegnij! Aj!
Kurde.
Nie dobiegł jak Mateusz Gotówka do Mbappé na mundialu.
Za linią.
Niestety.
B P.
Mam B P, przepraszam, M K B, mam B P, M P T.
No nie blokuj mnie!
Myle peta.
Idź się w środek. No, dobra.
Do góry! Aj.
Takie zagrania wymagają żelaznych nerwów.
Masz.
Poczekaj.
Czy zdecyduje się teraz na strzał?
Aj! Ta noga!
Już chciałem dobijać, jak się odbiło to.
To kol... <laughs> Szarża, kurwa, jak Spartanie.
Łuka.
Macie? Nie wiedziałem, że będzie podchodzić do mnie.
Już mogłeś podawać.
A, prawie!
No się do, no tu trzeba, kurde, wy co mówię, zawsze musicie grać jakby ze so, z sie, sobą.
A ja nie gram sam ze sobą.
No dawajcie. A
Dzisiaj
O, fuck, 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 fuck!
teraz nie, ale tak mówię ogólnie, nie? Żeby się nie robili...
Dobrze.
Oj, oj, oj.
Ha!
Przykład, jak odebrać piłkę.
bez falu było w piłkę.
Nie!
Co ja... Jezus, ja kolorek daję, <laughs> nie wiem jaki mam.
Nie po, nie po kostkach jego. Dobra.
Żółty masz.
Ha! Kurwa! Weź to ktoś, to bierz to ktoś, panika!
Co tu się dzieje?
Dobra, mam to.
Tak,
Nie no, się piłka odbija od nas, no.
Odbiłem od swojego! <laughs> Odbiłem od swojego, wziąłem ją.
to może być groźne. Będzie kontra.
Nie! Nie, kurwa! Ja pierdolę.
Zapowiadało się nieźle, ale powstrzymamy ten kontratak.
Ale rak. O fuck, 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 fuck.
Leć, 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 leć.
Fuck. Mam, mam go, mam go.
Blokuj go.
Dobra, spokojnie.
Bramkarz teraz musiał się wysilać.
Jakby on to puścił.
Dawaj do Grosickiego, dawaj, dawaj, dawaj do Turbo Grosika, Turbo Grosik leci.
Dobra piłka, jeśli tylko dojdzie.
Turbo Grosik, Turbo Grosik, proszę państwa. Turbo Grosik, Turbo Grosik, Turbo Grosik, Turbo Grosik, macie.
Jak do mnie? Aha.
Szansa!
Kurde, no nie wiem, no ja dostaję piłkę, no nie tego, co ja kieruję nim.
Masz. O Boże, Matko Boska,
No.
Wyglądało na
Częstochowska, altuista, co żeś zrobił?
Zmieniamy?
tylko do pewnego momentu.
Zmieniamy, no,
Nie,
Zmiana, panowie.
zmieniamy, zmieniamy.
nie wiem, co zrobiłem.
No <laughs> nie wiem, się decydujcie, no.
Szybkie podawanie to było. To był... Jebko, kurwa, po kostkach.
Nieudany strzał z ostrego kąta i chyba trzeba powiedzieć, że może
Nie, tego nie.
Nie, nie, Grosika nie, Grosika nie, kurwa.
tego rozwiązania.
Jakaś kura będzie wchodzić za Grosika.
Jebut!
Jebut! Mam to, nie mam tego. Bie, masz to, masz to, masz to, biegnij, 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 to
Ebel, dobre podanie było.
Końca tego meczu.
maltuistą, maltuistą, biegnij, kurwa, biegnij.
Kończ, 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 kończ!
Podaj.
Strzelać!
Dobrze.
Jest!
cztery zero.
Kolejna bramka!
cztery zero, Pogoń Szczecin, pierwszy mecz. Ruchała, menadżer. La, la, la.
Miesiąca.
Menadżer miesiąca, pierwszy dzień. <laughs>
Ej, ale ładnie to wykąszył.
To jest, yy, wiesz, to jest kurwa...
O! Kibic, kibic ten, yy,
O! Kibice Lecha odpierdalały.
Poznań.
kibicowanie Lecha Poznań, no.
Dobra, zmieniamy altuistę na, na... Kurwa, Zachę.
Daję sobie, widziałeś?
Szansy na skrzydle.
Spalony będzie. Dobra, podaj, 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 podaj!
Ładne minięcie, może być groźnie.
Podaj! Ja
Nadal coś
Łuka.
pierdolę.
może być. Teraz
Kurwa, myślałem, że nie wstanie. Leżysz to leż, kurwa.
bramkarza.
Nie wiem, Blanka miałem.
Znacznie łatwiej niż jeszcze przed momentem.
Blankę?
Blanka miałeś?
Lipińską, co?
No.
Myślałem, że powiedzieć Blanka miałem przez chwilę.
Ja też myślałem, że... O kurwa! O kurwa! No nie, potknął się! Widzieliście to, kurwa? Się...
Nie, po, nie potknął się.
Sys... No, potknął się.
Był, był faul.
Ale w niezbyt bezpiecznym miejscu.
Był faul.
Dobra, kur, ku, kura wchodzi.
Strzelaj się.
It was at this moment that he knew.
Kurwa, nie pełną.
He fucked up.
Będzie dobrze. O kurwa.
Jacku,
No dałeś pełną, człowieku.
Zbyt podcinkę dałem, sorry.
udaje się trafić z wolnego, no ale to, to już była po prostu...
Nie, nie, ja nie umiem tych, tych.
Nie, dałeś po prostu pełną siłę.
Dałeś pełną bombę.
Też. No też, dobra, nieważne.
Jakieś dziecko dostał na stadionie i płacze przez ciebie.
<laughs> Niech płacze, kurwa.
A to akurat dobrze.
No i tak,
Mam to. I pyk! I koniec.
I to by było na
Jeszcze mnie sfaulował pod koniec.
O.
Kurwa, chcesz się bić?
zespół gospodarzy wspierany wspaniałym.
Dawać do... No co ty robisz? Zdrajco.
<laughs>
Lecimy. Kurwa mać.
Kto kliknął symulację? Kto kliknął symulację z was?
Już, już i tak zagramy. No kurwa, jak ja ruszam, to ja ruszam. No co za...
No, Scooter!
Mówię, że ja ruszam, no i zawiesiłeś grę.